Piróg wypalił na temat Nawrockiego, rycerz walczący. Później porównał go do postaci z kreskówki. Michał Piróg w szczerym wywiadzie nie unikał trudnych tematów. Opowiedział o tym, czym dla niego jest prawdziwy patriotyzm, a także zwrócił się z nietypowym życzeniem do Karola Nawrockiego. Michał Piróg nie gryzł się w język, gdy mówił o Nawrockim. Mamy nowego prezydenta, Karol Nawrocki, historyk, szef I P N, człowiek, który pamięta więcej niż Google. Wygrał wybory, choć wielu Polaków do dziś nie wierzy, że to nie był happening edukacyjny. Jak to w Polsce, naród podzielony. Jedni się cieszą, wreszcie ktoś z zasadami. Inni łapią się za głowę, czy teraz każdy grill zacznie się od analizy Powstania Warszawskiego? A reszta, standardowo, dowiedziała się z memów. Nawrocki już zapowiedział prezydenturę opartą na prawdzie historycznej, co brzmi jak zapowiedź obowiązkowego testu z historii przy wyrabianiu paszportu. Plotki głoszą, że podręcznik I P N stanie się lekturą narodową, a każda ulica z Leninem zniknie szybciej niż TikTok w Sejmie. Jedno pewne, emocji nie zabraknie. Michał Piróg, jedna z najbardziej rozpoznawalnych postaci polskiego świata tańca i telewizji, udzielił nam szczerego wywiadu, w którym poruszył temat patriotyzmu oraz odniósł się do postaci prezydenta elekta Karola Nawrockiego. Patriotyzm nie polega na agresji przeciwko innemu. To nie jest to, czym jest patriotyzm, bo patriotycznie z tym innym również budujesz ten kraj, bo on też jest częścią tego kraju. To jest głupota, jeżeli nastawiamy jednego na drugiego. Jeżeli jedna grupa społeczna będzie walczyła z drugą grupą społeczną, to nie jest patriotyzm, bo te wszystkie grupy tworzą jeden kraj, a dobro tego kraju zależy od wzajemnej egzystencji, a nie od tego, żebyśmy byli wrogami. Wyjawił w rozmowie z Jakubem Szewczykiem. Został też zapytany o nadchodzące wielkimi krokami zaprzysiężenie Karola Nawrockiego, czy sytuacja w kraju ulegnie polepszeniu. No na pewno polepszy, powiedział ironicznie Piróg. To jest moje życzenie noworoczne i życzenie urodzinowe, żeby Karol okazał się polskim Batmanem. Że to jest taki, wszyscy myślą, że jest ten, a to będzie rycerz walczący tylko o dobro. Nie stanie po żadnej stronie i powie wszystkim, słuchajcie, jestem bezpartyjny. Pamiętamy, mówił, że jest bezpartyjny i żadna partia nie jest w jego D N A.
I chciałbym, żeby tak było, okej? Żeby był mrocznym rycerzem. Piróg wyraził także nadzieję, że Karol Nawrocki nie okaże się jokerem.